A policjantom y, coś się sta- stało?
Nie, nikt w środku nie wszedł jeszcze. Facet jest na powierzchni i go widzimy.
Dobra, działaj, pogotowie ratunkowe też jest powiadomione i lecą do was.
Zrozumiałem.
Towarzyszymy dość nietypowej akcji ratowniczej. Ofiarą wypadku padł człowiek na nartach. To, co go spotkało, może być jednak ostrzeżeniem nie tylko dla amatorów sportów zimowych. Mężczyzna wybrał się na przechadzkę na nartach biegówkach. Postanowił sobie skrócić drogę i przejechać przez środek jeziorka, ale lód nie wytrzymał ciężaru. Zamoczony po szyję od dobrych kilkunastu minut oczekuje pomocy strażaków. Miał wiele szczęścia, że ktoś go zauważył na tym pustkowiu i wezwał pomoc.
Tak, to dziecko u mnie w samochodzie, bo ja wzywałem, ja, ja do was dzwoniłem.
Policjanci, którzy próbowali na własną rękę pomóc narciarzowi, również dostali się pod lód. Akcja ma sens tylko przy użyciu wodoszczelnych skafandrów i deski lodowej.
Dobra. Dobra, Wojtek, tu w górę teraz.
Dla Arkadiusza Woronina to pierwsza tego typu akcja w jego dotychczasowej służbie.
Czekaj. Czekaj, nie.
Strażacy muszą się bardzo śpieszyć. Gdyby narciarz przy temperaturze powietrza minus siedem stopni zamoczył, wpadając pod lód, ramiona i głowę, szanse na uratowanie jego życia byłyby niewielkie. Specjalne skafandry strażaków zbliżone są konstrukcją do skafandrów płetwonurków. Są nieprzemakalne, a przy ich ubieraniu dodatkowo gromadzi się powietrze, co powoduje, że mogą one również działać jak koła ratunkowe.
Zbyszek, jak tam? Czek. Dobra. Czekaj, masz tu. Masz tą. Masz tą. Tą daj.
Dobra.
Lina asekuracyjna jest już przypięta do deski lodowej. Nie ma czasu na czekanie na kolegę. Każda sekunda w lodowatej wodzie grozi zatrzymaniem krążenia i powstaniem rozległych odmrożeń.
Linkę tą. Zbyszka do linki damy. Bęben z linką.
Gdzie jest ten bęben?
Bęben!
No tu leży obok. Nie no, kurde.
Lód okazuje się bardzo cienki. Jeden strażak nic tu nie poradzi. Musimy zaczekać na kolegę, który zdążył wreszcie założyć skafander. Musi jeszcze tylko przypiąć linę asekuracyjną.
Rękawiczki tam leżą moje na tym.
Zbigniew Kuchta też jeszcze nigdy nie ratował człowieka w takich okolicznościach. Wcześniej z kolegami przeprowadzał ćwiczenia z deską lodową, ale było to w lecie i w symulowanych warunkach. Teraz czeka go sprawdzian zdobytego wówczas doświadczenia. Nie jest łatwo dotrzeć do deski lodowej. Najważniejsze, aby po drodze nie załamał się lód. Jeszcze trudniej będzie podpłynąć do narciarza. Wiosło wydaje się za małe i nieporęczne. Deska to też nie lodołamacz. A tymczasem na brzegu zbiera się coraz więcej widzów.
Idzie, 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 idzie.
Ile on tam leży już?
Sporo.
Sporo, nie wiemy, czy niedawno przyszli, to jak policjanci tu przyjechali.
Dwadzieścia pół godziny. Ci policjanci, oni weszli tam, tam gdzie się załamało, to oni wpadli, tak ci policjanci. I potem liną ich tam podciągali.
Na środku jeziorka strażacy wciąż usiłują dotrzeć do narciarza. Wiosło okazuje się jednak bezużyteczne. Gumowe buty ślizgają się po lodzie. Jak dotąd narciarz tkwił w wodzie nieruchomo, dzięki czemu nie tracił energii i ciepła. Grube ubranie, jakie ma na sobie, stanowi jednak jakąś izolację i chroni go przed jeszcze większym wychłodzeniem. Tylko jak długo może jeszcze wytrzymać w tej lodowatej wodzie? Linka z umieszczonym na jej końcu klockiem holowniczym jeszcze chybia celu. Wydobycie z wody narciarskiego biegacza jest teraz kwestią sekund.
To policja?
Ale co on?
A nie, to straż.
Wędkarz jakiś czy co?
Na nartach, on ma narty podłączone. On ma narty na sobie. Tak.
Ale sa, sam był?
Z dzieckiem. Nart nie mógł zdjąć, bo, bo, no bo nie mógł zdjąć. Jak wpadł, to...
O Jezu, już, dobrze.
Ale że on tak się utrzymał, wiesz?
Nie? Dobrze, że się lód nie zaczął kruszyć za nim.
A, nie ma, tak?
No, narty teraz wyciągnie. Wy, wy.
Ciągnijcie tą linę, ej! Ciągnij tą linę, mają go na tym, na co czekacie? Bo tu ten lód jest nie to. Idzie na tył deski, to to. Dobra. Dobra. Gdzie jest pogotowie?
Ale jeszcze?
Narty Zdjąć razem z tymi butami może.
Narty
Pan dalej przejdzie, proszę pana. Troszeczkę dalej proszę przejść.
Kijek proszę dać. Coś proszę puścić. Jest karetka, jest. Proszę nie wstawać. Proszę mnie słuchać, proszę pana.
Nieszczęsny narciarz jest już na brzegu, ale akcja jeszcze się nie skończyła. Teraz zajmą się nim lekarze pogotowia. Trzeba będzie rozebrać go z mokrego ubrania, nakryć kocami i folią termoizolacyjną, podać płyny fizjologiczne, podgrzane już w specjalnej cieplarce do temperatury ciała i przewieźć pacjenta na dalszą obserwację do szpitala.
Na razie położymy górny kopiec. Trzymaj go, trzymaj.
Trzymaj ty.
Kładź go, kładź go. Czekaj, czekaj, rozbieraj go, zanim go wstawimy.
Niewiele brakowało, by statystyka ofiar tej zimy powiększyła się o jeszcze jedną osobę. Na szczęście pomoc przyszła w porę, aczkolwiek nikt jeszcze nie wie, czy skrajnie wyziębiony mężczyzna będzie po tej przygodzie całkowicie zdrowy. Półgodzinne przebywanie w lodowatej wodzie to za długo nawet dla morsów. Dla strażaków, którzy do tej pory mieli raczej do czynienia z ogniem, był to, jeśli można tak powiedzieć, prawdziwy chrzest lodowy. Mimo wielu problemów wyszli jednak z niego obronną ręką.